Fajnie, cieszysz się, że idziemy na zakupy? A mi doradzisz może coś, nie?
No, postaram.
Znaczy pewnie będziesz kłamał i powiesz, o fajnie, wyglądasz we wszystkim.
A, to prawda jest. <laughs>
Czy już kłamiesz?
No.
Już się złapałam pierwszy raz, pierwsze kłamstwo widzę. To jest ciekawa bluzeczka, ale fajna koszulka. To jest jakaś malutka SK, musiała mieć M-kę.
Zakupów dziewczyną to oczywiście nowość, ale to... Ja wiem, no to nie za bardzo nawet na tym myślałem, szczerze mówiąc.
Ale fajnie chodzi z asystentem. Dobra, wezmę tą, bo ta jest jeszcze w miarę. Dobra, idziemy do przymierzalni.
Dobrze.
Dam ci to i tam.
Okej.
Dobra, super.
Tak.
Myślę, że Sebastian musi się troszkę poduczyć, ale to jest do wypracowania. To dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Mhm.
Mówię, no nie przeszkadzał mi, to jest najważniejsze.
Pewne rzeczy są takie same na każdej szerokości geograficznej. Na przykład udręka mężczyzny w sklepie z odzieżą.
Ja co myślisz? Ja myślę, że spodenki będą wygodne.
No tak.
Co? A jakbym stała w tej koszulce?
Wygodne są. No super wyglądasz.
Tak?
Tak.
Ale kłamiesz czy nie?
Nie, nie kłamię. Dobrze wyglądasz. No.
Komentował Sebastian, że ładnie wyglądam, ale nie wiem, czy można mu w to wierzyć, bo wiadomo, że jakbym powiedział, że źle, no to byłaby awantura i nie wiem, czy chciał ryzykować taką sytuacją drugiego dnia.